Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Dzisiejszy dzień to wyjątkowy moment dla naszego miasta, dla naszej społeczności, dla każdego z nas. Obdarzeni zaufaniem społecznym, z demokratycznym mandatem do sprawowania władzy, stajemy dzisiaj przed mieszkańcami naszego miasta, uroczyście ślubując, że będziemy godnie, rzetelnie i uczciwie wypełniać obowiązki radnego. Przyjmujemy jednocześnie na siebie obowiązek kierowania się dobrem wspólnoty samorządowej i, co najważniejsze, utrzymywania stałej więzi z mieszkańcami i ich organizacjami. I nieważne, kto ile zdobył głosów, z jakiego komitetu startował, dzisiaj wszyscy stajemy się na równi odpowiedzialni za losy naszej małej ojczyzny, za losy naszego miasta, Lęborka. Dla mnie ten dzień jest tym bardziej szczególny, bo powierzyliście mi Państwo jakże ważną funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej. Dziękuję za zaufanie, którym mnie obdarzyliście. Jest to dla mnie wielki zaszczyt i jednocześnie zobowiązanie do wytężonej pracy na rzecz naszego miasta. Jako przewodniczący Rady Miejskiej zobowiązuję się do prowadzenia obrad w sposób otwarty, transparentny i uczciwy. Wierzę w siłę dialogu ponad podziałami i współpracy. Wspólnie jako radni mamy za zadanie działać w najlepszym interesie mieszkańców i podejmować decyzje, które przyczynią się do zrównoważonego rozwoju naszej gminy. Chciałbym podkreślić, jak ważne jest budowanie silnych relacji między Radą Miejską a burmistrzem. Nasza współpraca będzie kluczowa dla realizacji wspólnych celów. Wszyscy razem możemy zbudować lepszą przyszłość dla naszego miasta. Pragnę zachęcić wszystkich radnych do aktywnego uczestnictwa w pracach Rady. Tylko poprzez zaangażowanie i gotowość do współdziałania możemy osiągnąć sukces. Zachęcam Państwa do dzielenia się swoimi opiniami i pomysłami, które mogą przyczynić się do poprawy jakości życia mieszkańców, ale również funkcjonowania Rady Miejskiej. Jestem pewien, że razem uda nam się sprostać oczekiwaniom mieszkańców i zbudować przyszłość, z której będziemy dumni. Również z tego miejsca chciałbym życzyć naszemu nowemu burmistrzowi powodzenia w pełnieniu obowiązków. Wiem, że wybór, który dokonali mieszkańcy w demokratycznych wyborach, jest oznaką zmiany pokoleniowej, która jest naturalnym procesem w historii każdego miasta. Cieszę się, że możemy być świadkami tego procesu i współpracować na rzecz naszego wspólnego domu. Pamiętajmy, że przyszłość zaczyna się dzisiaj, a nie jutro. Dziękuję.